Że w totalizatorze sportowym zatrudniacie internetowych hejterów działających na rzecz Platformy Obywatelskiej. Nie będzie zgody na wywracanie porządku konstytucyjnego. Czy pan jest poważny, panie premierze?
Dość często mówimy na tym kanale o lewicowych politykach, ale zazwyczaj śmiejemy się z głupot, jakie gadają i tego, jak bardzo odklejone mają poglądy. Tym razem chyba was zaskoczę, bo nie dość, że pochwalę lewaka, nie dość, że lewaka, to w dodatku Adriana Zandberga. Szok i niedowierzanie wiem, ale spokojnie, jesteście na kanale A To Ciekawe i mimo tego, że pewnie masz już ochotę wyłączyć ten film i w komentarzu napisać, że George Soros przejął kanał, to spokojnie. Wcale nie zmieniłam poglądów i nie będę wam wmawiać, że wasze psy są wege. Jeszcze zanim zaczniemy, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę oraz suba, bo każdy, kto tego nie zrobi, będzie musiał towarzyszyć Żukowskiej w wannie. Zostawione mam nadzieję, a jeśli nie, to radzę już zacząć wybierać gąbkę. Bez zbędnego przedłużania lecimy z tematem, bo nie mam czasu na paznokcie. Jestem już umówiona, a jeszcze nie wybrałam wzoru. Rzadko się zdarza, że jakiś lewicowy polityk, który zamiast ciągle opowiadać głupoty o tym, że musimy zacząć budować osobne toalety dla osób, które nie są pewne, jaką mają płeć, albo walczyć o kolejne prawa, które w ich logice mają wyrównać prawa, a realnie tylko pogłębiają różnice społeczne, robi coś sensownego. Od jakiegoś czasu naszą lewicę możemy podzielić na trzy grupy. Tę starą, wywodzącą się jeszcze z czasów P R L, której przedstawicielem jest Miller, drugą, tę sojową, niezbyt inteligentną i skupiającą się głównie na walkę o postulaty, które niezbyt wspierają kogokolwiek oprócz marginalnych grup, takich jak osoby L G B T. Ich reprezentantami są nasze ulubienice, takie jak Żukowska i Biejat. Oraz w ostatnim czasie pojawiła się trzecia grupa osób, którą reprezentuje nasz dzisiejszy bohater, który dodatkowo jest też wspaniałym tancerzem. Mimo że jest lewakiem, to zamiast brać przykład od swoich koleżanek, bardziej wzoruje się na osobach takich jak Miller. Zandberg w przeciwieństwie do swoich koleżanek nie podlizuje się Koalicji Obywatelskiej, zamiast tego w ostatnim czasie sukcesywnie i dosadnie mówi im, co o nich myśli. Już jakiś czas temu internet obiegło nagranie, w którym Zandberg podczas wotum nieufności w taki sposób podsumowywał rząd Donalda Tuska.
Chciałem zapytać po dzisiejszym przemówieniu, czy pan jest poważny, panie premierze, kiedy pan mówi o tym, że nastąpiła profesjonalizacja zarządzania majątkiem publicznym w Polsce? Czy ta profesjonalizacja polega na tym, że w kluczowych spółkach zatrudnia się rodziny polityków P S L u? Czy ta profesjonalizacja polega na tym, że w totalizatorze sportowym zatrudniacie internetowych hejterów działających na rzecz Platformy Obywatelskiej, że to samo dzieje się w Polskim Holdingu Nieruchomości? A może tą profesjonalizację widać w zarządzaniu polską nauką, w tym, co działo się wokół instytutów badawczych, wokół badania sztucznej inteligencji? Albo w reaktorze Maria, jedynym naszym reaktorze wyłączonym przez nieudolność w zarządzaniu.
Panie premierze, jeżeli pan uważa, że dzisiaj w Polsce są transparentne, uczciwe konkursy i że to w ten sposób dobierani są ludzie do zarządzania majątkiem publicznym, to mam dla pana złą informację. Albo pana ktoś wprowadza w błąd, albo żyje pan w jakimś innym świecie.
Ciężko się z nim nie zgodzić. Uśmiechnięta koalicja obiecywała wprowadzenie jakości. Chyba wszyscy. Z jakiegoś powodu Polacy im uwierzyli, a teraz wszyscy musimy za to płacić. Chyba nikt się nie spodziewał, że wprowadzenie tej nowej jakości będzie szło im aż tak źle, że nawet lewicowi politycy będą ich punktować. Jest to chyba pewnego rodzaju świadectwo porażki uśmiechniętej koalicji, która jednak była bardzo mocno kojarzona z lewicowym punktem widzenia. Fakt, że po ostatnim rozłamie w lewicy jej członkowie zaczynają atakować Koalicję Obywatelską, jest mocnym znakiem, że w najbliższym czasie może ona stracić część elektoratu, który jeszcze jakiś czas temu był dla nich pewny. No wiadomo, że nie jest to jakiś ogromny elektorat, bo jeśli zsumujemy wszystkie głosy, które otrzymali Biejat i Zandberg razem, wyszłoby mniej niż dziesięć procent. Nie za dużo, ale lepsze to niż nic. W najbliższych wyborach parlamentarnych każdy głos będzie się liczyć, a biorąc to pod uwagę, szanse na ponowne zwycięstwo koalicji mogą się okazać jeszcze mniejsze niż wydaje się teraz. Co ciekawe, nie był to jednostkowy wyskok Zandberga, aby ugrać sobie kilka punktów wśród osób niezbyt lubiących Koalicję Obywatelską. Obecnie również nie szczędzi gorzkich słów. Dobrze wiecie, co się teraz dzieje w naszej polityce. Giertych ostatnio próbuje zrobić wszystko, aby nas przekonać, że na sto procent wybory były sfałszowane, a naszym prezydentem powinien zostać jedyny, najlepszy i niezastąpiony Rafał Trzaskowski. Nasz dzisiejszy bohater w taki sposób komentuje te pomysły.
Wysoka Izbo, w Polsce są ponad trzydzieści dwa tysiące komisji wyborczych i ćwierć miliona ludzi w tych komisjach ofiarnie, często do późna w nocy, uczciwie pracowało, licząc głosy. Tym ludziom należy się od Wysokiej Izby szacunek i podziękowanie, a nie sianie szurskich teorii spiskowych, których nie powstydziłaby się komisja pana Macierewicza. Jeżeli w konkretnych obwodach doszło do nadużyć, to od ich wyjaśnienia mamy w naszym państwie odpowiednie procedury, a odpowiedzialnością polityków, drodzy państwo, jest stać na straży tych procedur, a nie podważać je i chwiać państwem w imię doraźnych korzyści. I słyszę także, niestety też z ust posłów zasiadających w tej sali, zupełnie szaleńcze scenariusze, żeby nie zwoływać Zgromadzenia Narodowego. Ja chcę powiedzieć bardzo jasno, że ze strony Razem nie będzie zgody na wywracanie porządku konstytucyjnego, a demokracja, koniec końców, zawsze polega na tym, żeby zgodzić się i uszanować taki wynik wyborów także wtedy, kiedy nie my je wygrywamy, bo Polska, drodzy państwo, to jest coś więcej niż wasza i ich wojenka.
Dziękuję.
Dziękuję.
Wydawałoby się, że w interesie Zandberga jest zrobić wszystko, aby nie dopuścić do tego, by prezydentem został Karol Nawrocki. Dodatkowo nie ma on za bardzo co zyskać na popieraniu prawej strony, bo i tak nie ma co liczyć na koalicję z kimkolwiek. Koalicja ciągle mówi, że chce, by Polska była państwem prawa, ale kiedy coś idzie nie po ich myśli, to nagle okazuje się, że to całe prawo i demokracja nie są takie fajne. I w sumie jeśli ma to przynieść im jakiś wymierny skutek, to nic złego, jeśli troszeczkę zaczną je naginać.
Żeby, ja chciałbym, żeby polskie państwo działało zgodnie z procedurami, które samo ustaliło, bo na tym polega elementarna powaga państwa. I bardzo mnie smuci, kiedy słyszę polityków, którzy mówią: machnijmy ręką na konstytucję czy na obowiązujące prawo, bo tak nam teraz byłoby politycznie czy partyjnie fajnie. Demokracja polega na tym, żeby uszanować wynik wyborów, jakikolwiek by był, także wtedy, kiedy nie my wygrywamy, bo jeśli ta zasada zostanie wymówiona, to po prostu bardzo źle się kończy. W przeszłości zdarzało się, że w tak nieodpowiedzialny sposób zachowywała się prawica i ostro to krytykowałem i moje zdanie się nie zmienia, kiedy widzę te same wyskoki ze strony polityków po stronie liberalnej, a oni sami niech odpowiedzą sobie na pytanie, czy chcą wchodzić w buty pana Macierewicza.
Nie spodziewałam się, że kiedyś zgodzę się z Zandbergiem, ale chyba muszę to zrobić. Marzy mi się Polska, w której żadna partia w swoich celach nie ucieka się do brudnych sztuczek. A nasz dzisiejszy bohater jest dowodem, że jednak możliwe jest pogodzenie się ponad podziałami i dążenie do jednego konkretnego celu. W tym przypadku jest to mówienie, że to, co robi koalicja, wprost zaprzecza swoim własnym założeniom, ale od czegoś trzeba zacząć. Fajnie by było, jakby w Polsce dało się zrobić, aby lewica nie chciała się pobijać z prawicą aż tak jawnie jak teraz. A może czasami dla wyższego dobra potrafili współpracować. Teraz jest to nie do pomyślenia, ale postawa, jaką przyjął Zandberg, udowadnia, że może to być możliwe. Co sądzicie o Zandbergu? Uważacie, że jest dobrym politykiem? Jest mądrzejszy od swoich koleżanek z lewicy? Czy może wcale tak nie jest i realnie to to samo, tylko w innym opakowaniu? Dajcie znać w komentarzach. Byliście na kanale A To Ciekawe. Niestety już muszę lecieć, bo zaraz spóźnię się na paznokcie. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę oraz suba. Niech zrobi to każda osoba, która wolałaby, aby lewica była reprezentowana przez Zandberga, a nie przez Biejat. Chcę zobaczyć, ile was jest. Do następnego. Siemanko!